Ojciec Pio był szanowanym świętym, odznaczonym świętymi stygmatami, który znosił te rany z godnością i pokorą. Prowadził życie pełne bólu i cierpienia, a wszystko znosił w milczeniu. Światło, które pozwoliło mu przezwyciężyć wszystkie trudności, zawdzięczał swojej stanowczości. Nabożeństwo do Jezusa Chrystusa w chwilach przed śmiercią Ojca Pio. Na początek chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ tutaj będę codziennie dzielić się proroczym przesłaniem dla Twojego serca i nie zapomnij skomentować poniżej swojego. Prośba o modlitwę i powiedz mi, za kogo się modliłeś w ciągu ostatnich kilku dni, Twoi przyjaciele rodziny, o pracę na rzecz uzdrowienia. Złóż poniżej swoją prośbę modlitewną i dołącz do niej prośbę modlitewną. Powiedz mi również, z jakiego kraju pochodzisz, aby wiedzieć, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen. Jezu Chryste sam jest i przemówił do niego, jest także świętym, który nosi pięć ran Chrystusa, mającym chwałę doświadczania jego bólu, cierpienia i ofiary na drodze zbawienia oprócz ran od gwoździ i włóczni, otrzymał także święty Pius. Nasz Pan doznał rany na ramieniu w wyniku niesienia krzyża, o którym wiemy, że został zadany przez Jezusa objawionego świętemu Bernardowi, żyjący święty dwudziestego wieku. Ojciec Pio urodził się w biednej rodzinie chłopskiej we włoskim miasteczku Pietrelcina. Dziecko Pio powiedziało rodzicom, że pragnie zostać mnichem, a jego rodzice również bardzo wspierali to marzenie Piusa. Otrzymał prywatne korepetycje, dopóki nie wstąpił do nowicjatu braci kapucynów w wieku piętnastu lat, o słabym zdrowiu, ale silnej woli przy pomocy pomocy łaski ukończył wymagał studiów i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku przyjął święcenia kapłańskie. Całe jego życie naznaczone było długimi godzinami modlitwy i nieustanną pokutą. Jego listy do kierowników duchowych ukazują niewysłowione cierpienie fizyczne i duchowe, które towarzyszyło mu przez całe życie. Zjednoczenie z Bogiem i jego żarliwa miłość do Najświętszej Eucharystii i naszej Najświętszej Pani, Dziewicy Maryi, ostrzega nas o znaczeniu przygotowania się do tej chwili poprzez potężne modlitwy, aby osiągnąć ochronę i zbawienie. Dla naszego życia więc pobierz teraz moją cyfrową książkę, potężną modlitwę Najświętszej Maryi Panny, którą ten materiał obejmuje różnorodne modlitwy odpowiednie na każdą okazję. W życiu nie trać czasu. Kliknij na link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz go natychmiast. Liczba jednostek jest ograniczona, dlatego tak jest. Konieczne jest podjęcie działań już teraz, aby zapewnić dostęp do potężnej modlitwy Najświętszej Maryi Panny już teraz, zanim skończą się jednostki. Ojciec Pio został uznany za nadzwyczajnego spowiednika dusz i twórca cudów, podobnie jak wielu świętych w historii Kościoła. Miał burzliwe stosunki z władzami kościelnymi, zarówno w swoim zakonie kapucyńskim, jak i w Rzymie w latach dwudziestych dwudziestego wieku.
Jego uprawnienia do publicznego sprawowania sakramentów zostały odebrane z powodu różnych oskarżeń postawionych przeciwko niemu. Święte Morze stwierdził dalej, że w jego doświadczeniach nie można znaleźć niczego boskiego. Dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku ujrzał światło w tunelu, kiedy papież Pius jedenasty powiedział, że jego działania przeciwko niemu nie wynikały z jego złego usposobienia, ale raczej z niedoinformowania. Piusa C D C D był gniewem lub przychylną mu wolą wobec Jana dwudziestego trzeciego. Nie tylko Paweł szósty oddalił wszystkie oskarżenia pod jego adresem. Ojciec Karol Boju odwiedził go w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Według jednej z historii ojciec Pio powiedział mu, że zostanie papieżem i że podczas swojego pontyfikatu widział krew. Papież Jan Paweł pierwszy nigdy nie potwierdził ani nie zaprzeczył tej anegdocie. Ojciec Pio został beatyfikowany przez Jana Pawła pierwszego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i kanonizowany przez Jana Pawła pierwszego. Ten sam papież w dwa tysiące drugim roku przesłał Jezusa przed śmiercią. Ojciec Pio w połowie dwudziestego wieku. Święty Ojciec Pio odniósł rany Chrystusa, wszystkie z nich łącznie z cynizmem wątpliwości i tyranią fałszywego świadectwa. Być może słyszeliście o dwóch najbardziej czczonych skarbach Kościoła, Najświętszym Sawanna Turyńska i Volto Santo, od czterystu lat obraz Najświętszego Oblicza, który, jak się uważa, jest drugim płótnem pogrzebowym Jezusa w całunie. Istnieje starożytna legenda, która mówi, że kobieta ofiarowała swoją chusteczkę, aby wytrzeć twarz Jezusa w drodze na Golgatę i kiedy jej już zwrócił na chusteczce wydrukowano twarz ta historia. Jest legendarna w Rzymie od dwa wieku imię. Jakie tradycja nadała tej kobiecie to Weronika imię, które nie pojawia się nigdzie w Ewangeliach, uważa się, że zasłona jest jednym z dwóch pogrzebów szaty Jezusa. Rankiem w dniu zmartwychwstania Ewangelia Jana podaje, że najmniejsze płótno pochówku Jezusa, zasłona zakrywająca jego twarz, została zwinięta w ustronnym miejscu, jak świadczyli Piotr i święty Jan, zgodnie z żydowskim zwyczajem. W czasach Jezusa zasłona zakrywała twarze dostojników, podobnie jak wcześniej arcykapłan po śmierci należy zainwestować. Uważa się, że jest to zasłona. Ten, który wielu uważa teraz za poświęcony, w przeciwieństwie do innego większego płótna pogrzebowego, które według wielu jest świętym całunem turyńskim, wizerunek na welonie nie przedstawia zmarłego, ale bardzo żywego człowieka z otwartymi oczami. To Jezus Chrystus, który zwyciężył śmierć temu, Upewnij się, że wziąłeś swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zapłacić. Zwróćcie uwagę na ostrzeżenia Najświętszej Maryi Panny i przygotujcie się na wielkie męki, które nadejdą. Paul MacLeod relacjonował w artykule, że ksiądz Cappuccino, ojciec Domenico, były kustosz sanktuarium, zginął w wypadku podczas odwiedzania Kałunu Turyńskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, dziesięć lat wcześniej. Ojciec napisał o dość dziwnym wydarzeniu, które miało miejsce rankiem dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Ojciec Domino otworzył drzwi sanktuarium i ze zdziwieniem zobaczył ojca Pio klęczącego w modlitwie przed obrazem Najświętszego Oblicza. Ojciec Pio przebywał w tym samym czasie dwieście kilometrów dalej, w San Giovanni, ciężko chory i bliski śmierci. Było to ostatnie znane zjawisko bilokacji, które podobnie jak jego widoczne rany stało się źródłem sceptycyzmu w stosunku do ojca Pio, zarówno wewnątrz, jak i w środku. A poza kościołem na kilka godzin przed śmiercią ojciec Pio kontemplował płótno pogrzebowe Chrystusa. Po pięćdziesięciu latach znoszenia widocznych ran Chrystusa, dusza ojca Pio szukała tego połączenia, widoczny z Jezusem poza śmiercią. Jezus ukrzyżowany nie był rzeczywistością, w której sam ojciec Pio żył przez pięćdziesiąt lat, ale obraz twarzy zmartwychwstałego Chrystusa w tych wrześniowych dniach, które poprzedzały śmierć ojca Pio w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, musiał być najdziwniejszym widocznym w jego życiu. Rany stały się dla niego tak ważne przez pół wieku, że wszyscy wyobrażali sobie, że miał trudności nawet z przypomnieniem sobie czasów, gdy ran nie było, nawet gdy przez długi czas dźwigano wielkie brzemię. Lata i lata może stać się częścią kim i czym jesteśmy. Nie możemy sobie wyobrazić ojca Pio bez tych ran. Nigdy nie słyszałem o ojcu Pio bez tych ran. Więc w tym sensie rany nie były dla niego, były dla nas w ostatnich dniach i ostatnia masa starszego ojca zaczęła się pogarszać w ciągu dekady. tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, dzień po pięćdziesiątej rocznicy nagłego otrzymania stygmatów, zaczął czuć się bardzo zmęczony. Miał następnego dnia odprawić uroczystą mszę św. Pielgrzymów, ale zapytał swojego przełożonego, czy mógłby odprawić małą mszę. Chociaż jego przełożony początkowo ze względu na wielkość przychylił się do jego prośby, rzesza pielgrzymów, którzy go odwiedzali, zmienił zdanie. Słaby i kruchy. Ojciec Pio odprawił uroczystą mszę, a on i obecni nie wiedzieli, że będzie to jego ostatnia msza. Umrze kilka godzin po skończeniu tej nocy. Położył się spać jeszcze słabszy i dla tych, którzy byli z nim, stało się jasne, że tamtej nocy, około godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, ojciec Pio przyznał się i odnowił swoje złożył śluby franciszkańskie i odmówił Zdrowaś Maryjo. Trzymając różaniec, za pomocą domofonu zadzwonił do ojca Pelino.
A kiedy wszedł do swojego pokoju, zastał go w łóżku z oczami czerwonymi od łez. Ojciec Pio zawołał go, aby zapytać o godzinę. Pelino otarł swoje ręce. Ojciec Pio rozdarł się chusteczką i poinformował go o godzinie, a następnie wrócił do swojego pokoju w nocy. Upewnij się, że zabrałeś swoją książkę bez pierwszego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszych użytkowników. Dziewico Maryjo, i przygotuj się na wielkie męki, jakie przyjdą. Ojciec Pio pięć lub sześć razy wzywał ojca Pelino do swojego pokoju w drobnych potrzebach. Za każdym razem, gdy Pelino wchodził, widział łzy w oczach ojca Pio. Chociaż ten nazywał go Donem Pelino, a nie jak zwykle moim syn lub mój brat. Kiedykolwiek chciał go rozśmieszyć około północy, ojciec Pio pytał Pelino, czy może zostać z nim w jego pokoju, a on chętnie się zgadzał. Zwykle Pelino siedział na kanapie, ale tego wieczoru ojciec Pio chciał, żeby usiadł obok jego łóżka. Wziął Pelino za rękę i mocno je trzymał. Ojciec Pio zaczął co kilka minut trząść się jak przestraszone dziecko i ciągle pytał o godzinę. Kiedy Pelino nie wiedział, co zrobić, to prawie wyglądało, jakby ojciec Pio był z kimś randkowany. Pelino w dalszym ciągu ocierał łzy z oczu i pozostał blisko niego chwilę po północy. Ojciec Pio zapytał Pelino, czy odprawił mszę. Ojciec jest za wcześnie na odprawienie mszy, odpowiedział Pelino. Ojciec Pio nalegał, abyś dzisiaj odprawił za mnie mszę. Pelino nie zrozumiał słów ojca Pio i odpowiedział, ale ja codziennie odprawiam mszę w twoich intencjach. Następnie ojciec Pio wyjaśnił, że dzisiaj odprawisz mszę za moją duszę. Choć słowa brzmiały dla Pelino dziwnie. Nie poprosił o wyjaśnienia, po czym ojciec Pio poprosił go, aby wysłuchał spowiedzi. Chociaż Pelino był stałym nauczycielem, w przeszłości wiele razy spowiadał i słuchał tej nocy. Ojciec Pio powiedział, że jeśli Pan dzisiaj mnie wezwie, poproszę braci, aby proszę, wybacz mi wszystkie kłopoty, które ci sprawiłem, a poproszę ich i wszystkie moje duchowe dzieci, módlcie się za moją duszę. Ojciec Pelino zapewnił go, że nie ma powodu się martwić, że zostało mu jeszcze dużo czasu życia. Dodał jednak, jeśli rzeczywiście godzina twojej śmierci jest bliska, proszę cię ostatnie błogosławieństwo dla braci i za wszystkie wasze duchowe dzieci, odpowiedział ojciec Pio. Błogosławię was wszystkich i proszę, aby przełożony udzielił wam ode mnie tego ostatniego błogosławieństwa. Następnie ojciec Pio wyraził pragnienie odnowienia swego śluby zakonne.
Ojciec Pelino był przestraszony, ponieważ w tradycji kapucyńskiej śluby zakonne odnawia się jedynie wtedy, gdy ktoś jest na łożu śmierci. Ojciec Pio porządkował wszystko w najdrobniejszych szczegółach. Ojciec Pelino słuchał, jak ojciec Pio odnawiał swoje śluby. Ubóstwa, czystości i posłuszeństwa ojciec Pio powiedział: ja, ojciec Pio, od Petrelli, ślubuję i obiecuję Bogu Wszechmogącemu Najświętszej Maryi Pannie, naszemu świętemu Ojcu, świętemu Franciszkowi, wszystkim świętym i Tobie, Ojcze, abyś przestrzegał wszystkich dni mojego życia. Życie reguła braci mniejszych, potwierdzona przez papieża Honoriusza, i życia w posłuszeństwie, bez majątku i w czystości. Ojciec Pelino odpowiedział: jeśli będziesz tego przestrzegać, w imię Boga obiecuję ci życie wieczne. Wtedy ojciec Pio powiedział, że nie może dobrze oddychać w łóżku i chcąc wstać, zapytał, czy dziś wieczorem na niebie są gwiazdy? Ojciec Pelino odpowiedział, że tak, niebo jest pełne gwiazd. Następnie ojciec Pio zaproponował, żebyśmy pojechali do Deanda, po czym pomimo ciężkiego zapalenia stawów i osiemdziesiąt jeden lat, ojciec Pio, Pio wstał. Stojąc prosto i szybko podszedł do Deandy, nie potrzebując pomocy. Nagle wyglądał o dwadzieścia lat młodziej. Kiedy przyjechali, zapalił światło i zaczął wpatrywać się w określony obszar. Długowłosy ojciec nie mógł zrozumieć, na co patrzy z taką koncentracją, ale on wkrótce zrozumie, co patrzył na dokładne miejsce, gdzie kapucyni zabiorą jego martwe ciało w ciągu zaledwie kilku godzin. Nagle ojciec Pio zaczął się czuć bardzo, bardzo źle. Chciał wrócić do swojego pokoju, ale był zbyt słaby, aby wstać niebezpieczny ojciec. Szybko poszedł szukać wózka inwalidzkiego, gdy już wszystkie kolory odpłynęły mu z twarzy i słabł. Zaczął w kółko powtarzać słowa Jezus Maria, a jego głos nieco osłabł. Lekarz przybył w niecałe dziesięć minut i zorientował się, że ojciec Pio cierpi na atak astmy oskrzelowej. Dał mu zastrzyk i tlen, próbując ułatwić mu oddychanie, które stało się trudne i